Cześć, witajcie, z tej strony ja, komixong i witam was w pierwszym odcinku z Dying Light. No, w pierwszym odcinku z Dying Lighta postanowiłem wrócić do tej gry, ponieważ 22 sierpnia jest premiera Dying Light The Beast, które na pewno też dla was nagram. Ale postanowiłem, że zrobię taką miniserię. Postanowiłem, że zrobię taką miniserię z Dying Lighta właśnie. Na trybie normalnym. Więc zaczynamy.
Chód aktywowany. Rozpocząć odprawę.
Harran już blisko.
Dane na temat celu. Kadir Sulejman. Lokalny polityk zatrudniony do utrzymania spokoju po wybuchu epidemii. Jego brat Hassan zginął w wypadku powiązanym z zarazą, zanim zdołaliśmy go ewakuować. Sulejman wini GRE za śmierć Hassana. Wykradł bardzo ważny plik, którym teraz szantażuje GRE i opublikuje go, jeśli cokolwiek mu się stanie. Dane na temat celu. Wykradziony plik.
Skok za 10 sekund.
Zawiera niekompletny proces przygotowania leku na wirusa. Wyprodukowanie go w obecnej postaci dałoby prawdopodobnie silnie trującą substancję.
Teraz!
Ponadto plik zawiera pełny opis struktury wirusa. Jeśli ktoś zdecydowałby się go produkować, kosztowałoby to życie wielu ludzi. Plik trzeba odzyskać. Dodatkowe informacje, bieżąca sytuacja. Sulejman przekazał plik nieznanemu odbiorcy z instrukcją opublikowania go na jego polecenie. Aby temu zapobiec, zagłuszamy sygnały z miasta, dzięki czemu nie ma ryzyka opublikowania dokumentu. Radio, które otrzymałeś, jest w stanie przebić się przez zagłuszanie. To jedyna możliwość kontaktu, nie strać go. Sulejman zszedł teraz do podziemia i zaczął używać innego imienia. Mamy powody przypuszczać, że przewodzi jednej z dwóch głównych grup działających w mieście. Powtarzam, masz znaleźć Sulejmana i zlokalizować wykradziony plik, aby ocalić ludzkość od katastrofy niewyobrażalnych rozmiarów.
Mówiłem, że to nie jest normalny zrzut.
Połamcie mu nogi. Potem zabierzcie do Raisa. Cofnąć się! Wszyscy! Przestań! Hałas je przyciąga. Do tyłu! Do tyłu!
Dawaj! Sprężamy ruchy!
Zabierzmy go z ulicy!
Otwórz te drzwi! Leć! Uciekaj!
O, to za głośno jest. <clears throat>
Wieża, mówi Jade. Szykujcie szpital. Mamy gościa z raną głowy i pogryzioną ręką.
O cholera, Amir ranny?
Nie. Amir zginął. Ale przyprowadzę kogoś, kto może przeżyć.
To nasz?
Zobaczymy.
No to się stało. Miasto Harran. Znajdź Suleimana i zdobądź plik. Zawarty w pliku opis procesu jak jest niekompletny, jeśli zastosuje się go w obecnej postaci niebezpieczny. Każde użycie będzie oznaczać wiele ofiar w ludziach. Plik należy koniecznie odzyskać. I przyciszymy tę grę, bo coś czuję, że jest za głośno. Ale to po tych cutscenkach.
Sam go uszczypnij. Boisz się. Wcale, że nie. To go uszczypnij. Mrugnął. Co? Znowu mrugnął. A co jeśli to zombie? Zombie! Uciekamy!
<laughs> Dobra. Opcja. Gra, dźwięk, głośność muzyki. Trochę bardziej to przyciszymy. Trochę przyciszymy to bardziej, bo coś mam wrażenie, że jest trochę za głośno. Okej, dobra. I jeszcze tutaj Spotify'a wyłączę, <clears throat> żeby nie mieć tych copyrightów. Dobra.
No to co? Mamy tutaj...
Śpisz przez 3 dni jak zabity, a potem straszysz dzieciaki? Doskonały start, 31.
Gdzie jestem?
Jesteś w raju, nie widzisz?
<laughs>
Okej, starczy już żartów. Pokój 190. Szef powie ci resztę.
Co znaczy 31?
Pytaj szefa.
To co, zmierzamy do strony szefa.
31. To twój numer.
Przepraszam.
Twój numer. Jesteś 31. zarażonym. Ja jestem 18. Wszystko jest tu liczone. Jedna dawka antyzyny mniej. Jeden zarażony więcej. Jeszcze jeden biegacz martwy.
Niestety. <clears throat> Niestety.
31 zarażonych, a zostało tylko 7 biegaczy.
Amir zginął przez tego gościa? Cicho, walić cicho. Teraz on dostanie antyzynę Amira.
Hej, gdzie jest pokój 190?
Na górze.
Na górze. Okej, dzięki.
Dorwał nas po kolei, jednego po drugiego.
No cóż, musimy tutaj zyskać zaufanie.
Szukam szefa.
Zahar?
Jest w środku?
A, to ty jesteś 31. Wchodź.
Hej, szukam... A ty tu rządzisz?
Co, że ja za młody? Masz problem z moim wiekiem?
Rahim!
Nie, ja... Chciałeś ze mną rozmawiać.
Tak lepiej. Czy ty cokolwiek pamiętasz? Wiesz, gdzie jesteś?
Rozumiem, że to jakieś schronienie.
Nazywamy to wieżą. Brecken i biegacze zeszli się tu jakoś parę miesięcy temu i tak tu sobie odtąd siedzimy. Szukamy zrzutów, zbieramy rzeczy i ratujemy ludzi.
Tak, chciałem podziękować tej dziewczynie.
No i słusznie. Gdyby nie ona, to od dawna gryzłbyś ludzi jak szalony. Twoja antyzyna kompletnie się potłukła. Jedno, co Jade uratowała, to twoje radio.
Właśnie, czy mogę jej odzyskać?
Szczerze, to ja go teraz bardziej potrzebuję.
Wierz mi, jest wręcz przeciwnie.
Dobra, weź se. Wiesz, dlaczego biegacze tak ryzykują?
Rahim!
Dla takich jak ty. Przyjąłeś antyzymę, którą miał dostać kto inny, a nawet nie pożyczysz swojego sprzętu? Nie mam już czasu się z tobą pierdzielić. Nie mogę złapać kontaktu z jednym z naszych, bo wszystkie nasze radia są do dupy.
Zrób coś dla mnie, dobra? Nie pokazuj mi się tu razem ze swoim radiem na oczy. Więc idź się przydaj gdzieś indziej. Nie tolerujemy leniwych ciuli w wieży.
Ej, ej, to nie fair. Nie jestem leniem, ja tylko... Hej, szefie.
Daj ser. Ten gość, co mówiłem? Siedzi na 13. piętrze, ale równie dobrze mógłby być pod ziemią. Wróć tu później. I nie jestem szefem. Za młody, pamiętasz? Ja jestem Rahim. Brecken tu zawiaduje.
Chyba Rahim powiedział.
Nie jestem leniem.
13 piętro, a to które jest niby? Dobra, zjedziemy. To jest, prowadzi do windy.
A ty gdzie się wybierasz?
Na 13. piętro. Zdobyć coś dla Rahima.
13. Kurczę, to będzie brudna robota. Ale cóż, tutaj każdy musi odrobić swoją działkę, no nie?
No tak. Logiczne. Ale że winda działa w takim miejscu jeszcze, to jestem zaskoczony, nie ukrywam. No ale cóż.
Jezu, jak wielu ludzi tu umarło. Tu Crane.
Czekamy na twój raport już od 70 godzin. Co się stało?
Straciłem na chwilę radio. Bez obaw, nie odkryli, kim jestem. Nie dotarłem jeszcze do przywódcy wieży. Nie znam jego tożsamości. Spróbuję wkraść się w ich łaski.
Zrozumiano. Mamy mało czasu, Crane. Pamiętaj o tym.
Jeszcze jedno, jeden z tych ugryzł mnie. Nie mam objawów, ale tutejsi mówią, że jestem zarażony.
Lepiej więc, żebyś jak najszybciej znalazł jakąś antyzynę, prawda?
Hej! Pomocy!
Co jest?
Dobra. Latarka była gdzie? Pod F, pod X, pod V? Nie, gdzie jest latarka w tej grze? Rozwalamy łeb. Dobra, jak się domyślacie, będę trochę mniej mówić. Przynajmniej na tych pierwszych etapach tej gry.
I ogólnie podczas nagrywania tego, bo chcę się wczuć w klimat.
Zaciąłem się! Uciekając przed nim! O Boże! Musiałeś go zabić, co nie? A, cholera! To był mój brat. Chciałem go zobaczyć, dlatego tu przyszedłem.
Spokojnie, już dobrze. Sprowadzę pomoc. Rahim, tu Crane. Jestem na 13. Słuchaj, ten twój człowiek mocno oberwał w walce z zombie.
O cholera. 31. Polazłeś po Marka? Czy tam jest bezpiecznie?
Wystarczająco bezpiecznie.
Okej, zostań tam. Wysyłam na dół Lenę.
Leż spokojnie. Lena tu będzie lada chwila.
Gazę! Musisz znaleźć jakąś gazę! O, i alkohol! Daj razem! To zatrzyma krwotok. Szybko, proszę!
Uspokój się, okej? Sprowadzę pomoc.
Dobra, musimy znaleźć gazę. I alkohol. Części metalowe. Więc jak mówiłem, tutaj będę mniej mówić, bo chcę się wczuć w klimat tej postapokaliptycznej ziemi, miasta wręcz. O, alkohol. I to będzie wyglądać tak, że filmy będą się pojawiać naprzemiennie z Minecraftem Echo Przyszłości. Więc content będzie. I będziemy tak robić do końca drugiej części. Więc filmy będą nieco dłuższe.
Okej, to wszystko, o co poprosił Mark. Spróbujmy szczęścia.
Będą nieco dłuższe z tego, ale plan, apteczka.
Okej, kto jest ranny?
On mocno krwawi.
Niech zobaczę. Gaza i alkohol, co? Dość prymitywne, ale działa. Okej, dziękuję. Zajmę się nim już.
Więc tak.
Dobra robota, 31. Cicha woda, cicha woda.
Wracając.
31. Nieźle jak na nowego. Może źle cię oceniłem.
Co było, minęło. Chcę się odwdzięczyć za ratunek.
Świetnie. Tepnij więc do mnie. Musimy pogadać o twojej roli tutaj.
Tak, wracając. Postaram się, żeby filmy trwały do pół godziny, więc no. Dobra, nie pokazuję mi. Żeby filmy trwały do pół godziny. Więc zobaczymy co i jak to wyjdzie. Będą też dłuższe te filmy, co na pewno niektórym się spodoba. Chyba nawet YouTube lubi takie długie filmy ostatnio, mam wrażenie. No i shortsy muszę ogarnąć. O to trochę do roboty będzie, jak to się mówi. No ale okej. Zanim pójdziemy do... Albo w sumie, dobra, po Rahimie.
Dobra, załatwione. Bułka z masłem. Coś jeszcze?
Ha, niech pomyślę.
Rahim, czyś ty już doszczętnie zgłupiał, czy palma ci odbija? Omar mówił o twoim pomyśle na gniazdo. Ładunki wybuchowe? Serio?
Co? Wybuchowe? Ja nigdy bym nic tak...
Błagam. Nie umiesz kłamać, nigdy nie umiałeś.
Ja wiem, co robię.
Ta? Myślisz, że jesteś gieroj?
Nie jesteś mamą.
Nie, nie jestem. Mama nie żyje. Więc może byś był dla mnie trochę milszy. Jestem twoją jedyną rodziną. Szczególnie teraz, kiedy Amir zginął.
Jesteś Jade, prawda?
Tak.
Chciałem ci podziękować za ratunek i powiedzieć, jak mi przykro z powodu Amira. Zawdzięczam wam życie.
Tak. Zgadza się. Chcesz spłacić swój dług? Pilnuj, żeby mój durny brat też nie zginął. Żadnych eksplozji, Rahim.
Ach, ta siostrzana miłość.
No.
I co? Zdałem? Mogę poznać Breckena?
Weź się najpierw przebierz. Masz świeże ubranie w pokoju, numer 194.
Coś nie tak z moimi ciuchami?
Do roboty, jaką przydzieli ci Brecken, potrzebujesz czegoś solidniejszego. Daj znać, jak się przebierzesz.
Dobra, zrobimy jeszcze ten parkour dzisiaj. 196, 195, 194.
Skrytka. Wskazówki to jest twoja skrytka. Możesz tu zmienić stroje, a także przechowywać dowolne przedmioty. Gdy uzyskasz wyższy poziom przetrwania, otrzymasz dostęp do nowych strojów. Spoko. Stroje. Czyste ubranie. Egzotyczne. No to przebieramy się. Okej.
Dobra, Rahim, jestem gotów. Gdzie znajdę Breckena?
Nie tak szybko, stary. Jak chcesz z nami zostać, musimy sprawdzić, czy się nadajesz. Zabieraj dupę na trening. Idź na górę. Już masz niedaleko.
Rahim, nie widzę cię. Gdzie jesteś?
Blisko. Hej, na co czekasz? Chodź no tu.
Naciśnij przytrzymaj spację, aby skoczyć, złapać się krawędzi, jak którą patrzysz, utrzymaj. Pamiętaj, żeby spojrzeć na krawędź, której chcesz się złapać. Możesz wykonać tę akcję stojąc, idąc lub biegnąc. Kurwa. Dobra.
Na pewno ci się spodoba. Mamy tu piękny widok, bez dwóch zdań.
Po treningu zakończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować i zalajkować, jeśli wam się podoba.
Witaj na fitnessie. Na początek musimy cię nauczyć biegać.
Zaraz, jak to nauczyć biegać?
Rób tylko, co ci powiem, okej? Dobra. Skacz na te worki w dole.
Odbiło ci, zabiję się!
Nie bądź cykor.
<laughs>
Nie no, ja sobie robię!
Co sobie robisz?
No to patrz. A, moja noga!
Rahim! Nie ruszaj się! Sprowadzę pomoc!
Haha! Jaja sobie z ciebie robię!
Ty głupi gnoju!
Co? Nie znasz się na żartach? No chodź! Skacz tu na dół!
Chryste, panie!
Te panie.
Bożeż mordę! Jasny gwint!
Niezła jazda, co nie? Ale weź się jeszcze nie podniecaj.
<laughs>
Będzie lepiej. Żeby przeżyć na zewnątrz, musisz wykorzystać otoczenie. Większość zombiaków słabo się wspina, więc im teren trudniejszy, tym lepiej dla ciebie. Przygotowałem ci parę typowych sytuacji. Zobaczymy, jak sobie z nimi poradzisz.
Czasem lepiej czołgać się przez niskie, wąskie przejścia. Zombiakom będzie ciężko cię gonić. Jak już ruszysz biegiem, staraj się nie zwalniać. Na zewnątrz, jak się zatrzymasz, to raczej umierasz. Nieźle. Jak na nuba.
<laughs> O, staminka mi się chyba skończyła. A, dobra, tam. No skoczę tu. O, wyskoczyłem.
Dobra, właź na rusztowanie. I nie spadnij, bo na dole nie ma żadnej siatki. To moje ulubione. Chwyć się i podciągnij. Na zewnątrz bez tego nie przeżyjesz 10 minut. Dobrze. Okej, czas na prawdziwy test. Wracaj na dźwig. Po drodze użyj wszystkiego, czego się da.
No. Kyle, możesz się złapać? Dzięki. Ale słuchaj, ale skupienie.
Okej, wystarczy. Masz naprawdę wielki talent, gościu. Naprawdę. Albo robiłeś to już wcześniej. Robiłeś to już wcześniej?
Niespecjalnie. W liceum byłem w zespole lekkoatletycznym.
No, to jesteś cholernym savantem. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Coś jest? Nie, nie, nie. Dobra.
Co się ze mną dzieje?
Crane, mów do mnie, co się dzieje?
Coś poszło nie tak! Rahim, co się przed chwilą stało?
O kur... Na pewno miałeś pierwszy atak. Wracaj tu lepiej.
Uuu, się porobiło.
Dobra, wracamy do wieży. O, jestem, żyję.
Jim, co to kurwa było? Czy ja się zmieniam?
Chyba nie, mam nadzieję. Ataki zdarzają się wszystkim zarażonym. Weź lepiej idź do doktora Zira. Niech cię zbada. I pewnie da ci działkę antyzy. Zanim wybierzesz się do Zira, to pomów z kwatermistrzem. On da ci sprzęt, dzięki któremu na zewnątrz nie odgryzą ci od razu głowy.
Dobra. Więc to by było na tyle
Zombie do swojej zarażonej żony?
w dzisiejszym odcinku, więc do zobaczenia w kolejnym i cześć!